Maniek, coś tu idzie, poczekaj na mnie.
Co ty tam widzisz? Idziemy stąd.
Nie wiem, a słyszę straszne dźwięki. Jezu! Nie! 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 O nie! O nie! Jezu! Nie! Nie, ja to nie gram. Pierdolę. Nie, to nie gram. <laughs> Ja to nie gram. Jezu! <laughs> Boże.
Nie ma co tutaj biegać w tej furgonetce. Trzeba iść, moi drodzy. Trzeba tam wejść.
No, fajnie ci mówić, jak jesteś duchem.
Ja jestem duchem, no faktycznie.
Dobra, Aero.
Się duchów nie boisz.
Aero.
Ja boję
Dawaj,
Tak.
się.
idziemy. Idziemy.
No dobra, idziemy.
Świecisz, idziemy.
A, jasne, ja pierwsza, tak? <laughs> Oczywiście.
No, masz latarkę, no.
Ja wziąłem.
O, ale to są schody do góry, słuchajcie. Możemy jeszcze pójść do góry.
Ja pierdykam.
Na piętro. Ja proponuję iść na piętro.
Ja pierdzielę, ja nie chcę iść na żadne piętro, ja chcę wyjść stąd.
Byliśmy na piętrze.
Jezu, coś drzwi zamknęło.
To ja i otworzyłam.
Piętro trzeba zwiedzić. Ogólnie teraz się zrobi bardzo jasno w tej grze.
Dobra, idź.
Tylko że... O.
Mam siekierę.
Nie wiem, weszłam tu. A ty jesteś z nami, Maniek?
Jest dzień.
Ty jesteś z nami.
Cały czas.
Co tu się dzieje?
Tu jest gdzieś. Tu jest to radio gdzieś.
Tak, to jest tu gdzieś. Tu jest to radio.
Tak. Tu jest radio.
Idzie ktoś. Idzie ktoś.
Ja pierdzielę, to Helena!
Idzie ktoś tu, idzie ktoś. Helena idzie.
Idzie.
Nie, nie, ja się nie patrzę, ja się patrzę w ścianę, ja się nie patrzę, no.
Helen Williams normalnie.
Ja też nie chcę tego widzieć.
Ja się patrzę.
Zaczyna się.
Nie, nie, słuchajcie, to nie ma sensu przecież.
A nie ma.
Jezu! A!
Co było? A to naprawdę ja zginąłem tutaj w tej grze?
Tak.
To była Helenka. Ja patrzę w ścianę, pierdzielę.
Ej, dziwiło się.
Ja też. Ja się nie patrzę tam, bo ja się boję. Aero, ty masz latarkę.
To ja jestem...
Idź, świeć tam.
Nie, ja mam bardzo ładny sęk w drzewie, także...
Aero, rzuć mi tą latarkę. Daj mi tą latarkę.
Więcej zwiedzać ścian.
Tutaj, rzuć na środku pokoju, tutaj świeci się.
Jak się rzuca?
G.
Ale to ja nie chcę, to ja chcę wyjść stąd najpierw.
Daj G.
No ma, nie, ja zostanę.
O Jezu, idzie coś! Idzie coś!
Nie! Dawaj w ścianę, Didi.
Ścianę, to jest najbezpieczniej.
Ilość...
O, chcemy, słuchajcie, mały, trzypokojowy, trzysypialniany w sumie pokój z jednym piętrem i piwnicą.
O, piwnica.
Ja myślę, że to jest ten wybór, który...
Jak piwnica będzie otwarta, to jak najbardziej odpowiada. Teraz duch nazywa się Doroty Miller.
Dorotka urocza.
Dorotka, moi drodzy.
O, widzicie? Jest ten, żeby złapać fotografię jakiegoś brudnej wody w tym, w zlewie.
Czyli trzeba specjalnie zrobić fotografię w zlewie brudnej wody.
A ty dalej masz ten aparat, widzę.
No wziąłem teraz. Tam są dwa aparaty w ogóle. Teraz inne wyposażenie jest na półce.
Ale gdzie? A to jest, bo to się teraz dopiero pojawiło. Halo, halo, ja chcę latarkę. Tak, ja mam.
Ej, czekajcie, zobaczmy plan w ogóle tego domu.
To jest jedno piętro i piwnica, było napisane.
Dobra, wchodzi się ten... Gdzie się wchodzi? Tu jest wejście. A tu jest wejście.
Tak, tu jest wejście, na lewo będą pokoje.
Na prosto... Aha, na prosto będą schody. Jak pójdziemy prosto. Dużo pomieszczeń jest, kurczę.
Dobra, idziemy. Dobra, słuchajcie, zapalamy wszędzie światła, żeby nam sanity nie spadło.
Ja proponuję do piwnicy się udać pierw.
Co tu się dzieje w ogóle? O, 12 jest akurat, fajnie, fajnie.
12 w nocy.
No, idealnie. Dobra,
Nie.
O, komputer odpaliłem.
szukamy czegoś.
Thomas Wilson. Ej, co to?
Nie, to ja odpaliłem? Czy kto to odpalił? Thomas Wilson jest tutaj właścicielem tego komputera na pewno.
Tu są w ogóle buty, ale tylko buty. <laughs> Dobra, idziemy dalej.
Dobra, ja wejdę do szafy, jak znajdziecie ducha, to przyjdźcie po mnie.
Dobra, to ja się schowam tutaj. Myślę, że to jest odpowiednie miejsce dla nas.
Idziemy, idziemy, dawaj, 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 dawaj. Teraz trzeba, wiecie, odważnie. Tu jest lustro, nienawidzę luster.
O Jezu, jak dobrze. Ja tu zostaję, to jest najjaśniej w całym domu.
Tak, to jest bosko, tylko że już wiemy, że światła gasną, jak pojawia się duch.
Tak, tak napisała, że idą.
Ej, wziąłem coś, ej.
O, fajnie tu jest. Co wziąłeś?
Kluczyki wziąłem, jakieś kluczyki wziąłem.
No to może do jakiegoś pokoju.
To można brać. Pomieszczenia, tak właśnie.
No, może do piwnicy.
Przeszukiwać te pomieszczenia trzeba. O, burza jest straszna.
Dobra, idziemy. Ja myślę, że musimy znaleźć pokój tego człowieka.
O, i kubek wziąłem.
A gdzie wy jesteście?
Ja tu siedzę na kanapie z kubkiem. Aero, jak się kuca?
C.
<gasps> Znalazłem wejście do piwnicy, moi drodzy.
No właśnie. Ja tu zostaję, popijam sobie kawkę. O, telewizor mi Aero włączyła, super.
Proszę bardzo.
Zostaję tu.
Nie ma problemu. Miłego oglądania.
Mam kubek.
To jest jakaś szafa, tu nic nie ma.
O! Mogę zapalić tą żarówkę?
Nie możemy już nic zapalić. <laughs>
Przepaliła się chyba.
Tu jest ta tablica do wywoływania duchów.
Ouija. O, to trzeba jej użyć.
O nie.
A wy nie jesteście w tym pokoju już ze mną?
Ja jestem z tobą tutaj.
Nie, to ja jestem.
Gdzie ty jesteś?
To ja jestem.
To jest didi. Tutaj, Maniek.
Zostawiliście mnie samego w tym pokoju.
Maniek, gdzie ty jesteś? Maniek, halo.
Maniek, jak to w innym pokoju?
Aero, stój! Poczekaj.
<laughs> Tutaj, Maniek, za tobą, za tobą, odwróć się, jesteśmy
Gdzie wy jesteście, no?
Tam coś stoi!
tutaj, w pokoju.
A to Omaniek, dobra.
Nie ma mnie.
Maniek, tu!
O, tu jesteście. No nie zostawcie mnie, nie
<laughs> Tak, chodź tu do nas.
Zrobię...
zostawiajcie mnie samego.
Chodźcie tu, bo to jest ta tabliczka, trzeba coś zrobić z nią.
Tak się nie robi. Gdzie jest ta tabliczka?
Tutaj.
Idziemy do piwnicy, dobra.
Ej, nie, słuchajcie, tu jest jeszcze garaż. Jakbyście... Idziecie ze mną? Halo?
No idziemy cały czas.
To chodźcie tu.
Stójcie, poczekajcie na mnie. Dobra, okej, jestem.
Dobra.
Dlaczego nie działa światło nigdzie?
Czekamy na... Ogólnie rzecz biorąc jest bardzo
Co to? Alarm.
creepy.
Włączył się alarm.
Jak ktoś zostaje sam.
I sam się wyłączył właśnie. Kluczykami, super. Ej, tu jest jakaś ta... Może trzeba naprawić to światło, no nie wiem. Manekin. Kto to wymyślił?
O.
Boże.
Dziwna jakaś muzyka.
No, słyszę właśnie.
<gasps> Co się dzieje tutaj?
Duch! Duch, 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 duch.
Widzę ducha ogólnie rzecz biorąc.
Gdzie?
Idę do niego.
Przed nami jest cień.
O Jezu, pstrykam zdjęcie!
Ła!
Cień idzie do mnie.
A!
Spójrzcie tam w prostą.
Gdzie?
Tam był ten duch tutaj, gdzie są te
Gdzie jest ten duch?
Tak.
narzędzia, to był ten
Zrobiliście zdjęcie?
Zrobiłem, ale za daleko wstałem i
Nie mam. On tam
No.
nic nie uchwyciło.
był. Aż mi
Ja podeszłam do niego, ale on nic nie zrobił mi, tylko był cień.
No właśnie był tylko cień, ale on już się, że tak powiem, zaczyna aktywować ten duch.
Tak. Ale się tak, zaczyna się aktywować, więc coś tu... Wiedziałam, żeby tu nie wchodzić samemu, bo...
Coraz będzie pewnie się bardziej nam ujawniał ten duch.
Tak.
Do samochodu nie można wejść.
Można. Tu jest jakiś zlew. Tylko że nie ma wody.
A faktycznie. Nie no, spoko.
No.
Duch, duch, jak nic.
O Jezu!
<gasps>
O Jezu! Co to było? Znaczy duch
Słyszałem jakieś
Co to dźwięk?
na pewno, ale...
szepty. Znaczy szepty, jakieś krzyki dziwne.
Ja też słyszałam.
Co to się wydarzyło się?
Co jest?
Słyszeliście to?
No słyszałem takie dziecko, tak jakby. Tak?
Ja słyszałam, jakby mi coś... Ale bo mam słuchawki, słuchajcie, i przy prawym uchu po prostu jakby mi ktoś chuchał w kark. Serio, i tak takimi łańcuchami szeleścił.
No nie gadaj!
Nie wiem, czy wy też to słyszeliście. Dlaczego to było tylko mi?
Ja słyszałem takie dziecko, moi drodzy, a tutaj widać, że Macbetha na
Nie, to nie. To nie było dziecko. Włącz telewizor.
aparat się kładzie na meblach.
Nie da się.
Macie zrobić zdjęcie, aparat
Tak, łapcie.
się kładzie na meblach. No to kładę go na meblach.
Aparat na meblach można było.
No i co?
Idzie coś, idzie coś.
Róbcie zdjęcia, no.
Jezu! Jezu!
Rób zdjęcia,
Co jest?
Nie wiem.
zdjęcia! Tutaj zdjęcie!
A! Jezu! Nie mam...
Jakie paluchy!
Ja stąd idę! Gdzie wy jesteście?
Żyjecie?
Jezu, ja stąd idę.
Jezus, dlaczego ja jestem w jakimś miejscu dziwnym z tym duchem? O Jezu.
Zabiło cię.
Dobra, ja nie żyję, tak.
Nie, Maniek.
Ale to było straszne w ogóle.
Mi coś zasyczało do ucha, masakra.
Zginęła. Ja widziałem tego stwora, masakryczny był.
Okropny, obrzydliwy.
Nie, mi już jest tak gorąco, ja nie mogę w to grać, naprawdę.
To jest masakra jakaś. <laughs> Czekajcie.
Maniek, coś tu jest, trzeszczy coś.
Coś tu trzeszczy.
O Jezu! Coś...
Co ty tu widzisz?
O Jezu, coś mi... O Jezu, co się dzieje?
Widzę ducha, widzę kobietę ducha.
Gdzie? Nie, <laughs> ja się patrzę w ścianę. Coś mi...
Ja ją widziałem. Idziemy stąd, z tego garażu.
Gdzie jest tu? Poczekaj. Maniek, coś tu idzie! Poczekaj na mnie.
Co ty tam widzisz? Idziemy stąd.
Nie wiem, a słyszę straszne dźwięki. Jezu! Nie! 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 O nie! O nie! Jezu! Nie! Nie, ja to nie gram.
O Jezu,
Pierdolę. Nie, to nie gram. <laughs> Ja to nie gram. Jezu! <laughs> Boże.
O Boże.
Ja zostałem sam. Znaczy ty zostałeś sam.
Wyszedłeś z gry.
Tak, raczej zginąłem.
Dobra.
Maniek, zostałeś sam, przykro mi.
To ja, wiecie co, samemu to ja nie chcę grać, także wyjdę z tego serwera. Leave lesson, także no, to jest <laughs> spoko, spoko opcja.